No, cześć. Witam. Ciekawe, jak teraz się to sfilmuje, bo ostatnim razem chyba, co filmowałam siebie, to mi głowę ucięło trochę. Tak, straciłam głowę. No niestety z tym kadrowaniem to jest tak różnie. Ale dobra. Uff. Wreszcie cieplej się dziś zrobiło w miarę, także. Termofor i tak mam oczywiście. Najlepszy przyjaciel każdego kota ciepłolubego, tego dwunożnego i tego czworonożnego. Także zawsze oprócz naprawdę ciepłych temperatur letnich, milutko. Skorzystałam z cieplejszej pogody i tego, że mam dzień wolny, wyskoczyłam do miasta obok samochodem. Tak, odważyłam się, udało się. Uff, nawet nowym dojazdem pojechałam tam i to tym razem bez nawigacji. Udało się. Wow! I po prostu taka byłam dumna z siebie. Tak, znowu jeżdżę. Znowu od stycznia jeżdżę. Nawet pamiętałam, gdzie który pedał gazu, a który to jest sprzęgło, a który to jest hamulec. Także odruchowo po prostu to był dla mnie szok, bo nawet się tego obawiałam. Przez cały rok ponad nie wsiadłam w samochód. Więc tak, congratulations, Margaret, you're great, you're great. Tak, tak, trzeba się doceniać. Trzeba, takie małe rzeczy nawet, czy większe rzeczy. Dla mnie to było duże osiągnięcie. W każdym razie pojechałam, udało się wszystko super, więc wróciłam sobie z taką koszulką za pół ceny w supermarkecie. Tak, tylko sieciówki są czynne, bo ciągle mamy ten lockdown. Nie wiem jeszcze do końca, może tego miesiąca, czy nawet mówili, kiedy to było, do końca marca? Ja pierniczę, ja mam nadzieję tylko, że do końca lutego, ale nigdy nie wiadomo. W każdym razie sieciówki w pasażu handlowym wszystko pozamykane, oprócz może, nie wiem, dwóch, trzech sklepów takich typu supermarket, czyli mydło, powidło i wszystko, po prostu takie, tak jak w supermarketach wszystko otwarte i wiadomo, zasady te wszystkie epidemiologiczne, pandemiczne. Natomiast centrum tego miasta, no nie jest to wielkie miasto, ale jest zdecydowanie większe od Melksham, w którym mieszkam, Trowbridge. Po prostu ja byłam w szoku. Szłam przez to centrum i Nie co który sklep, główna ulica, jedna z głównych ulic w tym centrum miasta. Jeden sklep za drugim, pustostany. Sklepy, gdzie no po prostu, które znam, które są jak wizytówka tego miasta od wielu, wielu lat. Nie ma. Pustostany. Nie, że lockdown i dlatego zamknięte i potem będą otwarte. Pustostany, nic nie ma, nada. Nawet jeden to gdzieś mnie szybę zaklajstrowano, bo już wybita była. Szłam tam do centrum, po prostu przez ulicę, jedna z głównych ulic. Nie pamiętam, żebym widziała na głównych ulicach w Trowbridge jednego po drugim, wiecie, bezdomnych siedzących. A po prostu, no, byłam w szoku. No ale... Także pomyślałam sobie, wtedy popatrzyłam na tych ludzi siedzących w śpiworach, na tych kartonach i pomyślałam sobie, Boże, ja mam za co być wdzięczna. Naprawdę mam za co być wdzięczna. No nic, wróciłam, nagrywam, bo miałam ochotę nagrać, mam pewien temat, kurczę, o czym mi łzawił, no. Zrobiłam sobie makijaż, chociaż jeszcze troszkę się z tym dziwnie czułam, jakoś tak, nie wiem, trudno to określić. Ciągle jestem w tym, transformuję ten dojście do tego męskiego aspektu zrodu i po prostu jakoś się to tam we mnie przelewa, więc... Ale zrobiłam makijaż. <coughs> Wytrzymałam. Wróciłam, pomyślałam sobie, już mam fajny makijaż, to zrobię w tym makijażu fajny film. <clears throat> Nakręcę. <coughs> Kurczę. COVID, przestań. Sorry, głupi żart. Dobra. No i chciałam nakręcić w tym makijażu, no ale moja twarz stwierdziła, że albo ściągasz to paskudztwo teraz, albo pożałujesz, że się kiedykolwiek poznaliśmy. No i po prostu nie pozostawiła mi mordka wyboru i no, także ściągnęłam. Także bez makijażu. Taka surowa, tak pociągająca nosem. Robię film. Chciałam poruszyć taki temat. Sytuacja, która mi się zdarzyła, ale zdarzyła się nie po raz pierwszy.
I obrazuje taką pewną kwestię relacji. Oczywiście w większości to chodzi o relacje. Więc relacje z ludźmi, bardzo często w relacji rodzinnych. To są jakieś takie współuzależnienia, takie splątania jakieś w tych relacjach, takie uwiązania. To jest taka sytuacja, kiedy deprecjonuje się kogoś. Na przykład ktoś was deprecjonuje na zasadzie wiesz, ja to zrobię za ciebie, bo a ty to może później zrobisz, jak nabierzesz doświadczenie. Na przykład takie coś w domu jak rodzic do dziecka. I wy już macie te nie wiadomo ile lat, ale ciągle wychodzi na to, że rodzic lepiej umie i daj, przyjdzie kiedyś sytuacja, że będziesz sam niezależny, sama niezależna, czy tam jakieś inne sytuacje, kiedy ja nie będę mogła, to wtedy zrobisz sama, to wtedy zrobisz to sam, będziesz musiał się tym zająć. Ale gdy taki człowiek, taki młody człowiek wchodzi w życie, a nigdy nie miał szans czegoś zrobić samemu, bo rodzic kontrolujący nie chciał ryzykować, że dziecko popełni błąd, to wiecie co? Już jest musztarda po obiedzie. Bo z doświadczenia mojego i z doświadczenia ludzi nawet, z którymi mam konsultacje i z doświadczenia w ogóle wielu osób, z którymi rozmawiam, później taki młody człowiek ma ogromny lęk i przeświadczenie, że nie umie sam robić. Nie zrobi tego dobrze. I zanim w ogóle za cokolwiek się weźmie, niby teoretycznie wie nawet, ale za cokolwiek się weźmie, to już jest taki potworny strach, jak ma się brać i taki opór, no bo zawsze wysłuchiwała, że daj, ja to zrobię za ciebie, bo ja mam większe doświadczenie, ja jestem twoim rodzicem, ja wiem lepiej, a przyjdzie czas, to będziesz to robić sam, będziesz to robiła sama. No i tak się to właśnie kończy. Później ogromnym lękiem, nerwicą, tym, że dziecko dorasta, staje się dorosłym człowiekiem i teraz na zasadzie, no teraz wyjdź z domu, radź sobie. Jak?
Lęk przed tym, że w ogóle sobie młody człowiek nie poradzi, jest tak wielki. I jak nie ma być wielki, skoro nigdy nie miał szans? Rodzice nigdy, czy rodzic nigdy szans nie dawał. Więc to jest jedna rzecz. To jest po prostu, ja nawet nie wiedziałam o tym, ale jest to obecnie w psychologii, w terapii uznawane za, uwaga, przemoc. To jest forma przemocy. Bo to jest tak, jakby wsadzić zwierzę do klatki i wszystko koło niego robić. Brutalne trochę może porównanie, no ale może są rodziny, gdzie aż do tego stopnia to jest, więc później wiadomo, dziecko dorasta, jest nastolatkiem i ciągle daj jednak ja to zrobię, następnym razem zrobisz sama, zrobisz sam. I ten następny raz nigdy nie nadchodzi, a gdy w końcu przychodzi sytuacja, że naprawdę trzeba to zrobić samemu, bo się idzie między ludzi i trzeba to zrobić samemu, to jest, no taki młody człowiek to jest jak duże dziecko. I później potencjalny pracodawca zszokowany, współpracownicy zszokowani, ludzie w otoczeniu w ogóle, jakiekolwiek otoczenie zszokowane, zdziwione. Co ty? No przecież to jest normalne, że w tym wieku powinno się robić to i tamto, ale to jest... A tu osoba ma doświadczenie takie, że nigdy nie mogła i dosłownie no nie umie, no rączki tak. I oczywiście wtedy szyderstwa, no bo ktoś tam sobie nie radzi, no bo jest taki mamin synek albo córunia taka rozciapciana czy coś i rozhisteryzowana, bo sobie nie radzi. A jak ma sobie radzić? Wszystko robił rodzic. Daj, ja potrafię lepiej, to kiedyś to ogarniesz, kiedyś zrobisz sam. To jest takie coś, niepozwalanie na to, żeby dziecko samo coś robiło bez kontroli, bez prób poprawy, bez obserwacji, jakiejś takiej superwizji dorosłego, który za chwilkę już jest tylko gotowy, żeby chwycić i pomóc wszystko do kupy powiązać i zapiąć na ostatni guzik.
I do tego się młody człowiek przyzwyczaja i potem tylko patrzy, kto będzie tym rodzicem, który faktycznie powie, ale dobrze to robię, potwierdzi tak, dobrze, jeszcze doradzi i dopnie na ten ostatni guzik. Idzie do pracy i pracodawca wymaga, żeby po prostu przeszkoli, czy tam jakieś treningi, czy szkolenie, czy doświadczenie, wiadomo, jakieś zapewni, ale nie będzie za rączkę prowadził i nie będzie wszystkiego dopinał na ostatni guzik. I oczekuje od pracownika, że on będzie wiedział, co robi w swoim zakresie, w tym, w którym ma to robić. I za chwilę jest dziękujemy za pracę, ale nie, to praca nie dla ciebie, nie nadajesz się. Może kiedyś jak zdobędziesz doświadczenie, może kiedyś jak będziesz bardziej pewny siebie, może kiedyś po prostu jak się ogarniesz, prawda? A młody człowiek jest cały sfrustrowany i w końcu dochodzi do wniosku, że się do niczego nie nadaje. Tak działa deprecjonowanie poprzez pomaganie. Daj, ja zrobię za ciebie, wszystko będzie ślicznie, pięknie. Z lęku, że dziecko dorastające popełni błąd. Później już nie będzie nic próbować, bo się będzie bało, że popełni błąd. Bo czuje podskórnie lęk rodzica, który się bał, że dziecko popełni błąd i potem się sam boi, albo sama się boi, taka córka, że popełni ten błąd. To jest jedna strona jakby tego deprecjonowania, a druga często się zdarza, to jest takie, z jednej strony rodzic jest tak bezradny, albo odgrywa takiego bezradnego, albo po prostu nie chce być w roli rodzica i przerzuca bezwiednie, nieświadomie, czy mniej lub bardziej świadomie, po prostu nie zależy mu, czy raczej nie zależy mu, czy raczej nie potrafi inaczej, ma swoje deficyty i przerzuca bezwiednie obciążenia, odpowiedzialność na dziecko, czyli następuje parentyfikacja. Dziecko bierze na siebie i siłą rzeczy uczy się zaradności takiej, że sobie radzi w wielu kwestiach tak jak rodzic. Ale, to jest ale. Taki rodzic potrafi, ja nie mówię, że w takiej sytuacji zawsze tak jest, ale niektórzy z takich rodziców to potem na zasadzie, no jak to robisz? Potrafią przyjść i tak mówią, albo coś to zrobił, coś to zrobiła. No jak to ma być?
Nie dość, że przerzucą na dziecko, to jeszcze krytykują, że dziecko nie potrafi idealnie dokonać. Albo w podobny sposób deprecjonują. Jakoś, tak jak mówię, pozwalają, żeby dziecko wszystkim się zajęło, a sami tak. Albo taki rodzic po prostu sam jakoś na zasadzie nie zależy mu, albo tak to wygląda, tak jakby nie zależało, albo po prostu no nie umie sam jakoś, ale później się wymądrza, później jest, że to powinno być tak, to powinno być inaczej, świat powinien tak wyglądać i w ogóle takie mądrości i jakoś takie ma podejście, niby nie powie wprost, ale jakoś tak traktuje tego syna obciążonego, czy tą córkę obciążoną na zasadzie ja tu wiem lepiej, ja jestem takim autorytetem, ale i tak w podstawach dziecko zajmuje się jakimiś sprawami. Nawet takimi prostymi jak zakupy. Ale później rodzic odgrywa autorytet. Na zasadzie też patrzy na dziecko, no ja tu jestem autorytetem, ja jestem rodzicem, ja wiem lepiej, ty to tam. Rozumiecie, do dziecka, które samo bierze brzemiona, czy jest mu narzucona rola w wielu aspektach rodzicielska, a słyszy od rodzica, który włożył mu te brzemiona na barki, ja tu jestem autorytetem, a ty to jesteś tylko, ty nie umiesz. Ty, i takie popisy, wiecie, taki autorytet narcystyczny. Czasami się to zdarza również pomiędzy innymi członkami rodziny. To może być na przykład pomiędzy rodzeństwem, to mogą być również dynamiki takie pomiędzy przyjaciółmi, pomiędzy znajomymi, wieloletnimi. A ponieważ osoba już taka z takiego układu rodzinnego jest tak jakby wytresowana do takiej roli, że nawet nie zwraca uwagi. Albo po prostu schemat rodzic-dziecko powiela się później, powtarza pomiędzy rodzeństwem. Albo tak jak mówię, pomiędzy znajomymi, pomiędzy przyjaciółmi.
I może być tak, że jakiś krewny z rodziny przychodzi non-stop. Co słychać, bo u mnie to i to, i to, i tamto. I na zasadzie nagle się okazuje, że wiecie, ktoś przychodzi i non-stop gada o sobie. O swoich problemach, o swoich dylematach i o tym, jak ma ciężko i albo po prostu wszystko na jego temat, czy wszystko na jej temat. I jak w końcu do Was dociera, że to Was obciąża i powiecie to kawa na ławę, albo próbujecie, po prostu powiecie, stwierdzicie, słuchaj, przychodzisz do mnie ze wszystkim, mnie to obciąża, ty się potem fajnie czujesz, ty kwitniesz po tej rozmowie, fajnie ci, a ja po prostu zdycham, ja nie mogę, no jestem wyczerpana albo jestem wyczerpana. I reakcja jest takiego przyjaciela, przyjaciółki, nie wiem, jakiegoś krewnego, czy to brata, czy to siostry. Co ty wygadujesz? Co, przecież no co, ty też możesz do mnie przyjść. Tak. Ale spróbuj ty przyjść. To się okazuje, że twój przyjaciel, czy twoja siostra, czy twój brat. O Boże, takie ma problemy. Po prostu, że jej problemy, czy jego problemy to są takie, a twoje to jest takie pikuś, albo na zasadzie ty przychodzisz z problemem i weź mnie nie dobijaj, bo ja mam tyle na głowie, ja mam takie dylematy, ja mam teraz taki problem i taki, i taki, i taki i inny. I ty przychodzisz na zasadzie, no przecież no mówiłeś, czy mówiłeś, że mogę ze wszystkim przyjść, no bo ty i też ze wszystkim przychodzisz, a tu się okazuje, że w praktyce nie ma do kogo przyjść, bo jeszcze jest opierdol, że się przyszło. I jeszcze na koniec trzeba wysłuchać wyżygu czyjegoś, że ktoś ma taki ciężki problem, a ty przychodzisz i jeszcze dobijasz, jeszcze przynosisz tutaj swoje. Mieliście takie sytuacje? A spróbujcie do takiej osoby później nazwać po imieniu. Słuchaj, była taka sytuacja i zachowałeś się albo zachowałaś się tak i tak. Czyli wychodzi na to, że w razie czego ja nie mam do kogo iść, ja nie mam co do ciebie mówić, chociaż się zarzekasz, że mogę, że sobie tylko luźno rozmawiamy, ale nagle luźna rozmowa tak wypada i tak wygląda, że ty żygasz na mnie wszystkim, a ja się czuję obciążona.
A reakcja zwrotna, jak powiecie coś takiego, czy w tym stylu, czy bardziej kulturalnie, czy mniej kulturalnie, czy po prostu bardziej prosto z mostu, czy chcecie najpierw naprowadzić, to jest na zasadzie, ale o co ci chodzi? Ale ty się dobrze czujesz? Najlepsze, ty się dobrze czujesz? Albo ty nie jesteś czasem przewrażliwiona ostatnio, albo jesteś czasem trochę znerwicowany, może powinieneś odpocząć. Tak, tak, oczywiście, to ty masz problem. Ty masz coś tego. Ja ostatnio usłyszałam, że ja w ogóle mam jakiś... Osoba się o mnie martwi, bo chyba mam początki schizofrenii. Tak, powiedziałam kawa na ławę, że przychodzi ze wszystkim w razie czego, że tylko co słychać, a potem wychodzi na to, że i tak wylewa na mnie wszystko, ale wyszło na to, że ja mam paranoję i to ja jestem, ja jestem coś tutaj z jakimiś tymi, jakieś mam fobie, paranoję, lęki i schizofrenię prawdopodobnie już początkującą. Jest bardzo źle ze mną, wiecie, to tak ze zmartwienia, po prostu tak się troszczy i dlatego mówi, że coś martwi się o mnie, bo chyba to są początki schizofrenii, czy coś w tym stylu. Super. Wiecie co? Nie oburzyłam się na to, bo po prostu po pierwsze to nie jest pierwszy raz, po drugie dotarło do mnie. Aha. I nazwałam to później. Konkretnie. Słuchaj, to ja jestem taka nienormalna. Ja mam coś z głową, ja mam lęki, ja mam fobię, ja mam początki schizofrenii. Okej. Tylko powiedz mi, bo przychodzisz do mnie ze wszystkim, czy co słychać, czy po prostu non-stop się do mnie dobijasz, non-stop coś wysyłasz, non-stop coś chcesz. Od osoby, która ma takie problemy ze sobą, ty mnie zadajesz pytania? Ty chcesz dyskutować ze mną? O tym, co tam w twoim życiu, o twoich problemach, o twoich dylematach, o wszystkim, o swoim życiu prywatnym. Ty ze mną chcesz korespondować z taką schizofreniczką? Kto tu jest? Kto tu ma coś z głową? Kto tu jest nienormalny? Rozumiecie? Jak to napisałam, skończyło się od razu. <laughs> No, tak to bywa. I to jest drugi rodzaj deprecjonowania. Czyli ty się zajmij wszystkim, ale w razie czego to ty i tak jesteś nikim w porównaniu ze mną. I pamiętaj, gdzie twoje miejsce.
To jeżeli ja jestem nikim, to czemu kurwa do mnie ze wszystkim leziesz? Czemu zostawiasz to na moich barkach, czy tamto, powiedzmy? Czego ode mnie chcesz od takiego zera? Widzicie? Jeżeli naprawdę jesteście tym zerem, jesteście nienormalni, coś macie z głową i w ogóle niedorozwinięci, to po co do was z czymkolwiek iść? Czyli wychodzi na to, że jednak jesteście na tyle godni zaufania, żeby czasami bardzo poważne sprawy z wami się podzielić, żeby was nawet obarczyć, żebyście wybrali na siebie odpowiedzialność. Ale jesteście tak wytresowani, że dajecie sobie wciskać, że i tak naprawdę może jesteście nienormalni. To jest gaslighting. To jest czysty, chamski gaslighting. Jejku, ja się martwię twoimi reakcjami. Tak, bo się w końcu wkurwiłam, bo nie było z kim rozmawiać. I nazwałam prosto kawę na ławę. Ojejku, co się z tobą dzieje? Nie wiem, no ty mi powiedz, ty mi postawiłeś, czy postawiłaś diagnozę, ty mi powiedz. A tak się można konkretnie pozbyć pijawek. Co jest wyzwaniem, jeżeli to jest ktoś bliski z rodziny, powiedzmy, czy ktoś jest wieloletnim przyjacielem, czy przyjaciółką, ale wiecie, to jest taki lęk, że jak zostawi się tą osobę czy tą relację, to już nic innego nie będzie, to już się będzie samemu. Ale powiedz, czy jest ci potrzebny ktoś, do kogo jeżeli przyjdziesz, bo teoretycznie możesz ze wszystkim przychodzić, to usłyszysz: a weź mi nie zawracaj głowy, słuchaj, ja mam tyle problemów teraz, a ty mnie jeszcze obciążasz. Zawsze jest tak, czyli zawsze ta pomoc niby i ten kontakt jest jednokierunkowy. No chyba że lubisz mieć takie pijawki na sobie i takie wampirki, co cię wysysają, bo tak, do tego też trzeba dojrzeć w ogóle, żeby zobaczyć i po drugie trzeba dojrzeć do tego, żeby to zrzucić bez lęku, że się samemu ze sobą, jak się zostanie, to człowiek sobie nie poradzi. Trzeba przez ten lęk przejść.
No i dzisiaj chciałam poruszyć takie metody deprecjonowania, które biorą się najpierw z dysfunkcyjnych mechanizmów w rodzinie, dziedziczonych bardzo często, a później idzie się z tym w życie. I tak to później wygląda, że najpierw albo człowiek jest jak taki, no jak duże dziecko, że nic nie umie i się wszystkiego boi i po prostu jejku, jak tu zacząć, jak tu żyć w ogóle. Albo w drugim wypadku wszystkiego się boi, bo albo jest sfrustrowany na zasadzie, no przecież robię wszystko, no naprawdę robię wszystko i znowu ktoś mi powie, że ja jestem nienormalny. Albo czuje się ktoś taki obciążony, a jednocześnie nie wolno mu nic powiedzieć, nie wolno mu powiedzieć, że jest obciążony, no bo usłyszy, że jest nienormalny. Wiecie co, z doświadczenia? Najlepsza, najlepsza rzecz, jaka mi się zdarza, to usłyszeć, że jestem nienormalna, że jestem schizofreniczna, że jestem porąbana, że coś mam z głową, bo zawsze wtedy mówię, to po chuj do mnie leziesz ze wszystkim, skoro ja jestem schizofreniczna, albo porąbana, albo coś mam z głową, albo jestem nieobliczalna. Ja mam nieobliczalne osoby w miejscu pracy, gdzie pracuję. To są rezydenci, to jest dom opieki. Oni mają solidną, solidną demencję i różne inne mentalne ze sobą przypadłości i problemy. I ja tam idę pracować, ale w życiu by mi nie przyszło do głowy dzielić z nimi jakieś swoje osobiste kwestie, problemy, ewentualnie pytać się o coś, czy pytać o radę. W życiu by mi nie przyszło na myśl. Dlaczego? Bo wiem, do czego są zdolni. Więc jeżeli ja jestem taka psychiczna i schizofreniczna i co tylko, a ty do mnie leziesz ze wszystkim, to wiesz co, to ty idź się zbadaj. Ja nie muszę, ja już mam od ciebie diagnozę. Ty idź ze swoją. I tym optymistycznym akcentem chciałabym zakończyć dzisiejszy film. Miłego dnia.